Chargeback zwany obciążeniem zwrotnym to forma ochrony konsumenta, który dokonuje płatności przy użyciu karty kredytowej lub debetowej, które niemalże wyparły już gotówkę. W związku z tym pojawiła się konieczność dodatkowego zabezpieczenia osób korzystających z takiej formy płatności. Usługa chargeback umożliwia odwrócenie transakcji i zwrot uiszczonej kwoty. Na przykład w przypadku błędu systemu transakcyjnego lub działania nieuczciwego kontrahenta, czyli najczęściej sprzedającego. Jak dokładnie działa usługa chargeback i kiedy można skorzystać z opcji obciążenia zwrotnego? Z metody tej mogą korzystać posiadacze konkretnych kart. Chodzi tu dokładnie o karty Visa oraz MasterCard. Zwrot gotówki jest możliwy, gdy wniesiemy reklamację do banku, w którym korzystamy z karty. Możemy skorzystać z takiej opcji między innymi wówczas, gdy sprzedawca lub usługodawca nie wypełni swoich obowiązków. Ile mamy czasu na dokonanie reklamacji? Konkretne terminy zależą w dużej mierze od tego, z jakim rodzajem transakcji mamy do czynienia i jaki jest powód reklamacji. Zazwyczaj jednak konsument ma nawet od 120 do 180 dni na złożenie wniosku w banku o obciążenie zwrotne. Okres ten liczony jest od momentu dokonania transakcji, którą chcemy zareklamować. Chargeback przydaje się również wtedy, gdy zawiedzie sam system i na przykład potrąci dwukrotnie kwotę transakcji lub gdy zostanie nam wypłacone za mało pieniędzy z bankomatu. Obciążenie zwrotne stosuje się więc przy transakcjach dokonywanych przy użyciu karty, takich jak wypłata z bankomatu, podczas zakupów w internecie, czy nawet podczas zakupów stacjonarnych, gdy płacimy kartami. Sytuacji, w których konsument może skorzystać z opcji chargeback, jest dużo. Najczęściej opcja obciążenia zwrotnego ma zastosowanie, gdy podczas próby wypłaty pieniędzy z bankomatu maszyna nie wydała pełnej kwoty. Wówczas, gdy system pobrał opłatę na przykład dwukrotnie. Gdy sprzedający lub usługodawca nie wywiązali się ze swojej części umowy. Gdy mamy informację o płatności kartą, której nie wykonywaliśmy. Gdy przez błąd systemu w trakcie autoryzacji płatności nie udało nam się dokonać transakcji, a następnie okazało się, że środki z naszego konta zostały potrącone. Punktem wyjścia do uruchomienia procedury obciążenia zwrotnego jest kontakt z bankiem i zgłoszenie chęci wniesienia reklamacji. Na tym etapie zobowiązani jesteśmy dostarczyć bankowi wszystkich niezbędnych informacji, takich jak numer karty, datę zawarcia transakcji oraz dane posiadacza karty. W kolejnym kroku bank rozpatruje nasz wniosek o zwrot i kontaktuje się z drugą stroną transakcji.
Warto dołączyć więc wszystkie posiadane dokumenty potwierdzające naszą wersję. Jeżeli zwrot gotówki w ocenie banku i po kontakcie ze sprzedającym okaże się uzasadniony, reklamacja zostanie uznana, a pieniądze wrócą na nasze konto. Warto zdawać sobie sprawę z tego, że cała procedura może trwać łącznie nawet do 3 miesięcy, a w razie pojawiających się niejasności może ulec wydłużeniu.